Czy zdarza ci się w życiu zauważyć, że Bóg nie zawsze jest na pierwszym miejscu? Jednym z rozwiązań tego problemu jest post. Ważne jest, by zdać sobie sprawę, że nasz duch może się obciążać, gdy jemy za dużo. Właśnie dlatego post pomaga nam wrócić do stanu czujności, do stanu, w którym mamy bystry umysł i jesteśmy wrażliwi na Ducha Świętego. A więc jeśli masz pragnienie zbliżenia się do Boga, poświęcenia się, wzrastania w sprawach Bożych, to jest bardzo prawdopodobne, wręcz pewne, że twoje ciało będzie się temu sprzeciwiać. Jednym ze sposobów, by przywrócić ciału jego właściwe miejsce, nie żeby je wyeliminować, ale żeby je ustawić na właściwym miejscu, jest post. Kiedy pościmy, ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że dobrze jest odciąć się od rozpraszaczy, takich jak telewizja, Facebook, YouTube, żeby skupić się wyłącznie na Bogu, Jego Słowie i Jego obecności.